Cześć, w dzisiejszym filmie przychodzę do Was z jednym prostym trikiem do skrócenia czasu swojego treningu i poprawy jego wydajności, performance'u wykonywanych ćwiczeń. W dzisiejszych czasach mamy bardzo duży problem właśnie z czasem. Nie mamy go za wiele, zawsze jest coś do zrobienia, zawsze tego czasu brakuje i nawet w momencie, kiedy mamy zaplanowany trening, to po prostu zdarzają się sytuacje, w których musimy go skrócić. Co w takim przypadku zrobić? Zazwyczaj wygląda to tak, że jak ludzie chcą skrócić czas swojego treningu, skracają po prostu czas przerw do minuty, do pół minuty i wykonują kolejną serię. Dlaczego jest to błąd? Po pierwsze dlatego, że te serie nie są zbyt efektywne. Przykładowo, jeżeli ktoś robił kiedykolwiek wyciskanie leżąc i robił je dość blisko upadku technicznego, czyli przykładowo mamy dziewięćdziesiąt kilogramów i nasz maks to jest dziesięć powtórzeń. I taka osoba zrobiła dziewięćdziesiąt kilogramów na siedem powtórzeń. Gwarantuję, że jeżeli ktoś zrobiłby taką serię, nie jest w stanie wykonać podobną serię po trzydziestu sekundach czy po minucie. Musi odczekać co najmniej trzy cztery minuty, żeby powtórzyć tą efektywną serię. Jeżeli skróci czas przerw do pół minuty, do minuty, nie będzie w stanie tego wykonać i w związku z tym pozbawi się potencjalnych przyrostów. Druga rzecz to centralny układ nerwowy. Pół minuty i minuta nie wystarczą mu na aktywację tych wysokoprogowych jednostek motorycznych, które aktywują wiele włókien mięśniowych. W związku z tym nie będziemy w stanie rozwijać naszych mięśni tak, jakbyśmy je rozwijali, wykonując normalną przerwę dwie trzy minuty, w zależności od tego oczywiście od ćwiczenia i jak intensywnie trenujemy danego dnia. W każdym razie nie aktywujemy włókien mięśniowych tych, które są najbardziej potencjalne jakby do wzrostu. W związku z tym nasze mięśnie nie dostają odpowiedniej stymulacji i nie rozwijamy naszej sylwetki tak, jakbyśmy ją chcieli rozwijać. Dobra, to jak skrócić czas naszego treningu? Jest na to prosty sposób, tak zwany agonist, antagonist super sets. Nie są to klasyczne super serie, a serie wykonywane mm, przykładowo jednego ćwiczenia uginanie stojąc na biceps, przerwa jedna minuta i kolejne ćwiczenie, na przykład wyciskanie jednorącz za głową na triceps. W badaniu z dwa tysiące siedemnastego badacze przyjrzeli się właśnie tej metodzie treningowej w porównaniu do tradycyjnej em, serii treningowej, gdzie robimy powiedzmy wyciskanie leżąc, przerwa dwie trzy minuty i znów robimy wyciskanie leżąc. Badani to byli em, osoby średnio wytrenowane i ich średni em, wynik na ławce płaskiej wynosił około stu dziesięciu kilogramów. Co się okazało? Okazało się, że grupa, która wykonywała trening z metodą agonist-antagonist supersets i wykonywała wyciskanie leżąc i następnie wiosłowanie na wyciągu, nie dość, że zrobiła trening o połowę krócej, szybciej po prostu, I miała wydajność tego treningu o wiele lepszą niż w porównaniu do tej tradycyjnych przerw. Jak to możliwe? Wydajność poszczególnych ćwiczeń była lepsza prawdopodobnie dlatego, że faktyczny czas przerw był dłuższy. Wyciskanie leżąc, później wiosłowanie i tutaj mamy znów przerwę dwie trzy minuty, czyli nasza klatka odpoczywa nie dość, że przez te dwie trzy minuty, to jeszcze przy tym wiosłowaniu. Ona tutaj nie jest aktywowana i również odpoczywa, powiedzmy tą minutę można dać na tą serię, więc faktyczny czas pomiędzy seriami wyciskania leżąc i wyciskania leżąc w tej grupie antagonist, agonist, supersets wynosił około czterech minut, a w przypadku tradycyjnej metody mieliśmy tu dwie trzy minuty, czyli no, wyciskanie leżąc, dwie trzy minuty, wyciskanie leżąc. I dlatego prawdopodobnie ten czas przerw e, oczywiście został skrócony na treningu, ale wydajność tych poszczególnych ćwiczeń wzrosła. Co więcej, w tym badaniu nie było zalecanej minuty, którą zaleca się przy wykonywaniu tej metody, czyli wyciskanie leżąc, przerwa jedna minuta i wiosłowanie. Tutaj w tym badaniu tego nie było, a objętość mimo to była większa właśnie w grupie, która wykonywała trening z tą metodą. Dlatego warto było również wdrożyć tą jednominutową minutową przerwę pomiędzy poszczególnymi ćwiczeniami i w związku z tym ta przerwa jeszcze będzie dłuższa i ten trening będzie jeszcze bardziej wydajny. Osobiście skłaniałbym się do wykonywania tej metody przy izolacjach, jakichś uginaniach sztangi stojąc, uginaniach hantli, w łączeniu z tricepsem czy z ćwiczeniami przykładowo jakimiś izolacjami na barki, tego typu rzeczy. Unikałbym wykonywania super serii, tego rodzaju super serii w przysiadach, martwych ciągach. Są to dość złożone ruchy, mocno obciążające cały organizm i po prostu ten czas przerw powinniśmy przeznaczyć tylko i wyłącznie na to, żeby odpoczywać, a niekoniecznie wykonywać jakieś inne ćwiczenia. Także to było tyle. Dzisiaj miałem dla Was krótki tip. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No, ja zostawiam oczywiście łapkę. Widzimy się w następnym materiale. Na razie.